Witajcie, z tej strony BARTEX i
Wielki Tata.
nagrywam odcinek z gry Brawl Stars.
Brawl Stars BS, granie dla kidów.
<laughs>
I co już odpaliłeś?
No.
Siema, siema, robimy giga opening, zakończenie. O, i nowy gadżet.
<laughs> Dobra.
Czekaj na chwilę. Dobra, proszę Państwa, jest taka sprawa. Zrobiliśmy mega giga opening ze 300 skrzynek albo i więcej.
Tak.
I teraz jest wasze zadanie, żeby policzyć star powery, gadżety i postacie. A osoba, która trafi na kolejnym odcinku, wygra 50 PSC na kolejny karnet zadymiarski, który będzie teraz, sezon się zaczął. Więc waszym zadaniem jest policzenie tego wszystkiego, a my wylosujemy osobę i co muszą zrobić?
Zostawi.
Zostawić suba u mnie, u nas i u Barteksa na koncie. Chwilę. Dostaliśmy gadżet fajny, a ty co? Już teraz go nie pokazuj na razie, bo to jest kupa skrzynek do otwarcia. Ludziska, mamy 300 skrzynek do otwarcia na zakończenie sezonu. Siema, siema, witamy wszystkich. Tutaj jest na grubo, zaraz kończy się sezon za kilkanaście godzin. To jest jakiś mega koks. Następne bomby brejowe z klika dają sojusznikom możliwość patrzenia w krzaki na 15 sekund. Wow, dobra. Otwieramy skrzyneczki z wszystkich kont. O, kolejny gadżet. Już mamy dwa gadżety. Yeah.
Ile tych gadżetów?
Już dwa. Maksujemy ludziska, ulepszamy ludzi i teraz są fajne opcje, że wpadaje moc, którą można ulokować w jedną osobę, jak wpadnie. Więc robimy giga opening wszystkich kont, zerujemy, maksujemy postacie i czekamy na nową postać. BARTEX otwiera i robimy takie mega, giga najlepsze momenty z otwarcia. No, widzisz, mówiłem, poczekaj spokojnie. I Star Power czy gadżet? Star Power. O, o! Uzyskuje maksymalnie procent brakujących punktów życia. Jedziemy dalej, proszę. O! Gadżet czy Star Power?
Star Power.
Gadżet. O, odbijanie od ścian. Super. Widzisz? Na grubo. Dziewiątka. No to będzie Star Power i gadżet. Star Power i gadżet. O, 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 czekaj. O, i kolejny gadżet. Pa, jakie gadżety. Ale... No i co tu mamy? Przy następnym ataku Byron wystrzeliwuje wiele rzutek. Zamiast jednej, przy czym zadaje 20% mniej obrażeń wyprzedza. O, super, spoko, coś fajnego. O, co będzie?
Full by gadżet!
Star Power.
Ósemka. Coś będzie? Będzie, będzie, będzie. Świeciło się, świeci się, świeci się. Gadżet się świeci, no i super.
Ten sam co ja miałem.
Tak, i spoko. Ja lubię gadżety teraz. Poczekaj, to będzie się świeciło.
Co?
O kurczę, ale grubo.
O.
Czekaj, czekaj, tak jeszcze nie było nigdy.
Ej.
Tak jeszcze nie było nigdy. O kurczę, fajnie, czekaj. Będzie trójka jeszcze świeciła. Dobra, obstawiamy. Obstawiamy go.
Gadżet!
Gadżet. Postać. Gadżet, Star Power, postać. Mamy.
Amber!
Mamy Amber.
Amber!
No nareszcie. Ile można czekać, nie?
Amber!
Pięknie wyskoczyła, co? Jest.
Jak?
No i 500 gemów do przodu. Krótsze jak mi się tutaj marzy. Ósemka. Jedzie jedna świeciła. Czekaj, czekaj. Dobra, jedziemy dalej.
Ale sobie coś wypadła jakaś legenda.
Czekaj.
Da się to, da się.
O, kolejna postać.
Meg.
Dwie postacie.
<laughs>
I mamy Meg.
Nie było dwóch legend nigdy.
Widziałeś? Nie. Czekam jeszcze na jeszcze jedno.
Było takiego openingu.
Nie, nie, jeszcze nigdy tak nie było. O.
O, ja myślałam, że jest legenda.
Już ten moment był ten moment. Coś jeszcze wypadnie?
O. To samo co ty.
No to Squeaka super. O.
O, już myślałem.
O kurczę, prawie że tak było. Ale mieliśmy obstawiać, mistrzu. Mega skrzynka. O! Jest, Star Power. Dobra, mega. Mega siódemka, nie ma nic. O!
Max!
Masz postać.
Max!
Mamy max, jest na maksa, bo jest mityczny 8 na 8. Więc kolejną postać mamy, czyli jest...
No.
Ale groma masz. Ósemka była. 4, 3, 2, 1. Dobra, gadżet.
Ja chciałem.
Czekaj. Trójka. Dwójka, jedynka i gadżet.
Ty sam.
No to spoko. No i dobra, no i...
Bez sensu.
Nie tam bez sensu. Dobrze jest. Gadżeciki zawsze. O.
To była znów.
O, widzisz? Mamy postać.
Mówiłem, że będzie grom?
No i kolejna postać. Grom. Jest epicki 9 na 9. Jest giga, nie? Fajnie.
Mówiłem, że będzie grom?
Jest grom. Dawaj.
Grom pogromca.
To masz tej postaci jeszcze wypadły. Dziewiątka. Ale koks.
Czekaj, czekaj. 4, 3, 2, świecące. Czekaj, gadżet.
Nie wiem, co będzie.
I gadżet. I mnożnik. No to elegancko.
Okej.
Do kolejnego sezonu jak...
Kolejnego sezonu.
Bo będziesz miał potem mnożnik, szybciej zdobędziemy 30 poziom karnetu do baza ekstra. To i z tego trzeba 10 minut zrobić. Ale mówię, będzie o. O, o, uuu.
Uuu. Poka! Szybko pracuje.
O, o. A.
Nie będziesz postaci na pewno.
Będzie jeszcze. O. No i dobrze, będą już te postacie będą bardziej koks. A, bo tobie już ciężko otwierać tyle skrzyniek. O! Fajnie, że...
Ale to nie daje koksu.
O. Już myślałem.
Do pana P.
Już myślałem, nie? Już myślałem, że... Jeszcze... O! O, też się przyda do niej. To 30 skrzynek zostało. Ósemka. 4, 3, 2, 1. O!
Już od razu?
Dobije tarcza podczas super doładowania. Mega. Jakoś powiem ci, że by pasowała. Dwójeczka magiczna, proszę państwa. I zobaczymy, czy będzie postać. Nie. I znowu ten sam gadżet, znowu do Squeaka. No i star power. Mega.
Dziwne.
Gadżet. O, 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 o.
Myślę, że legenda.
O, czapka do niego. Fajnie. Krzysiek. Ósemka. 3, 2, dwie świecące. Gadżet. I gadżet, świnia.
Wiecie, ile to jest? Tych gadżetów 121. Więc nie zgadliście.
Dawaj, dawaj, po kolei. 3, 2. O, kolejny gadżet.
<gasps> Kiełek!
Do kiełka. Dla ciebie to pasuje.
Pozdrawiam moją mamę.
Pozdrawiamy mamę. Siódemeczka. O, kolejny gadżet.
Znów ten sam gadżet.
Przydadzą się gadżety już.
A to jest
O, Leon priorytet bardziej. I do szelki.
plaster.
Fajnie, super, życie. Lecim. O, postać.
Byron.
Nareszcie. Kolejna postać. Byronik part. Wsparcie mityczne 8x8. O! I do Leonika gadżecik. Pięknie. Dawaj. O. O, o. I kolejny star power. Pięknie.
To robię kiełka, ręka do góry. <laughs> Razem.
O, mamy postać?
Lola.
Mamy Lolę. Siema, siema Lola.
10 na 10.
10 na 10, siema Lola. O.
A.
Do kiełka, gwiezdna moc, to nie narzekaj. O. Bach. Kolejny gadżecik.
Tak by było do kiełka, to by się...
No to zajmuje. I do Leona. Koks. Jest, Leon będzie max zaraz. Ale dzisiaj ostro, tego mówię. Dzisiaj zerujemy konta, bo to ładnie, elegancko wypada wszystko dzisiaj. Najlepszy opening.
Znów ten sam.
Ja cię kręcę, ale ostro leci. O! Co to jest coś nowego?
Wow.
A, znowu coś. Przez ścianę może przechodzić. 10. będzie. O, Star Power, czy gadżet. Do Gromika.
Dużo napisów.
20, 40. Giga skrzynka. Z tego wypadnie jeszcze jakaś postać.
I się wypadła chociaż jakaś postać.
Dawaj. Jeszcze dwie postacie i masz wolne. I mamy Rufsa. Siema, siema Rufs. Spokojnie, zostało 30 skrzynek. Jeszcze dwie postacie. Jeszcze jedna postać, niech wypadnie. Ciekawe, ile tych gadżetów wypadło Star Powerów. Tak będą liczyli.
O, a tak.
O.
A nawet musisz też policzyć.
O. Gale. I kolejna postać chromatyczna 6 na 10. Znaczy. I na końcu powiemy o tym. O, do szelki, super.
Znów plaster.
Plaster do szelki. Więc waszym zadaniem jest policzenie tego wszystkiego. A my wylosujemy osobę i co muszą zrobić?
Zostawi.
Zostawić suba u mnie, u nas i u Barteksa na koncie.
U ciebie?
Znaczy u nas i u ciebie na koncie. Więc my się żegnamy. Wasze zadanie jest rozpoczęte i udanego dzioneczka. Heja!